Cześć. Poprzedni film nawet chyba jeszcze nie przestał się wyświetlać. Już dziękuję wszystkim, którzy mają krytyczne podejście do mnie, jak i tym, którzy wspierają tą ideę, bo już ją załapali. Teraz do wszystkich tych, którzy nie do końca wiedzą, o co chodzi, podejrzewają mnie o to, że jestem trolem A I czy agentem nie wiem czego. Zobacz, po pierwsze, normalny gość. Po drugie, uważaj teraz, bo cię nie obrażam, ale posłuchaj. Jestem obywatelem Polski. Jestem elektoratem i chcę zadbać o mnie i o moją rodzinę oraz o ciebie i o twoją rodzinę. I teraz popatrz na, dlaczego. Zanim Konfederacja była znana, ja wspierałem myśl, myśl, z której się wywodzi. A już nie mówię o tym, że wiem, sk-, y, obserwowałem, jak rozwijał się pan Konrad, jak rozwijał się, y, pan Sławomir i wszyscy inni politycy, którzy należą do tego ugrupowania. Czy to już ci coś daje? I już ci mówię dalej. Zanim oni powstali, wspierałem inne u-, y, projekty polityczne pana Korwina. A kiedy? Jak miałem szesnaście lat, wyłączyłem telefon, telewizor jeszcze kineskopowy i zacząłem oglądać jego wykłady. Pana Korwina, którego wszyscy nazywali wariatem, którego wszyscy uważali za nienormalnego i ja narażałem siebie, mówiąc ludziom o tym, że ja rozumiem, co on mówi i popieram go, to też mnie uważali za wariata. I do czego dążę? Popatrz. Mam dwadzieścia parę lat doświadczenia w obserwacji Konfederacji, w obserwacji wcześniejszych projektów politycznych, z którymi się zgadzam. Idea wolności, sprawiedliwości, odpowiedniego podejścia. Zanim stał się modny pan Grzegorz Braun, ja oglądałem jego wykłady, filmy, obserwowałem jego działalność. Więc podkreślam, jestem zwolennikiem pana Sławomira, pan Konfederacji i zobacz, pokazuję swoją twarz, jestem człowiekiem i narażam się na takich ludzi, którzy do końca nie rozumieją tego, że ulegają nadmiarowi wiary i y, emocji. I tu chcę cię trochę ochłodzić. Chcę ci pokazać, że halo, obudź się, może troszeczkę za daleko idziesz. Ja też wierzę im. Ja uważam, że pan y, Sławomir wygra te wybory. Ja z tego założenia wychodzę. dwadzieścia pięć lat czekałem, obserwowałem, aż Konfederacja dojdzie do tego momentu i mamy to. Rozumiesz? Ja też się cieszę, ale jestem duży, przerobiłem kawał życia i mam pewne doświadczenia. Również jak mnie obraża ktokolwiek w komentarzu, nie jest tego dużo, ale ja mam grubą skórę, przeżyłem sporo rzeczy i mnie to nie dotyka. Chciałbym natomiast, żebyś chwilę pomyślał i spróbował obejrzeć ten dłuższy film niż dwie minuty. I się skupił na tym, co ja mówię. Zobacz, że chcę zadbać o nas, o wyborców. Jeżeli mi nie wierzysz, no to chociaż podejdź do swojego ojca, do swojej matki, starszych kolegów czy wujka i spytaj go, czy on również, jak były wybory za jego czasów, Lech Wałęsa, Kwaśniewski, czy wczesne y, propozycje P O, PiS, P S L, czy oni też się tak nie emocjonowali? Oni też uważali, że to ich kandydat jest najlepszy i on chce najlepiej dla nich. I ja tak samo uważam, ale chcę się zabezpieczyć, skorzystać z nauki naszych poprzedników, wyciągnąć wnioski i dać nam taki bezpiecznik, w którym w pewnym momencie, jeżeli coś nie wyjdzie, jeżeli się poplątają koalicje z panem Sławkiem czy z, koali- czy z Konfederacją, jeśli się okaże, że on zachoruje albo nie daj, nie daj Boże, będzie jakaś sytuacja jak z panem Lepperem, bo różnie może bywać, to my musimy się zabezpieczyć przed zmianą polityczną, rozumiesz? Przed tym, że na przykład pan Sławek utonie w swojej pewności i będzie chciał zrobić postulaty, których my ludzie nie będziemy chcieli. Dlatego musimy mieć bezpiecznik, dzięki któremu będziemy mogli wyłączyć decyzje polityków. Więc tak, jestem za nim. Nie, nie chcę, żeby miał władzę absolutną i żeby decydował bez naszych, naszej zgody. Więc patrz, elektroniczne głosowania. I jeżeli on będzie chciał wystawić jakąś ustawę, to niech nas spyta, czy lud tego chce. Żeby chociaż miał pewność, że nawet jeśli nas nie posłucha, to trzydzieści albo czterdzieści procent tych ludzi zgodziło się na tą ustawę, bo rozumieli, że w długodystansowym czasie będą zyski jakieś tam yy, i profity. I jeszcze raz podkreślę, żebyś widział to, że intencje moje są poprawne. Proszę, spróbuj się przekonać, bo staram się zrobić to jak najkrócej, bo nie wytrzymasz dłuższego filmu. Yy. Wyjdę z drugą inicjatywą, podobną. Pomimo tego, że raz zrobiłem trzysta kilometrów w jedną i w drugą i straciłem dziesięć godzin, to znowu popełnię ten sam błąd i obliguję siebie, że jeżeli będzie chociaż dziesięć osób, może piętnaście, fajnie by było, które będą rozumiały to, że chcę zadbać o nas, o nasz interes elektoratu, ludzi i ustrzec też samego pana Sławomira i innych ludzi, od po, przy, przy, e, którzy są przy władzach, przy sterze, żeby nie popełnili błędu po prostu swoich poprzedników politycznych, którzy byli na samej górze, to żebyśmy mieli te bezpieczniki i pojadę na jego wiec, no bo nie pojadę do Trzaskowskiego ani innego, bo nie ma ich tych wieców, rozumiesz? A po pierwsze, ze Sławkiem mogę rozmawiać, bo znam jego wszystkie postulaty, a tamtych się nie tylko nie popieram, ale nie chcę używać negatywnych sformułowań. Aha, jeszcze jedno, też proszę, nie wyzywajmy się nawzajem, że ktoś wierzy w Trzaskowskiego, czy wierzy w PiS, czy w kogoś innego. Dajcie szansę ludziom wierzyć w swoje rzeczy. My, ja wierzę w Konfederację, to rozmawiam z moim przedstawicielem, bo, do, bo uważam, że on wygra i do niego mam pytania, a nie do pana Trzaskowskiego, chociaż też mogę, jak będzie wiec, mogę do niego też pojechać, ale czy on mnie w ogóle posłucha, no i będę rozmawiał o tematach, które mnie za bardzo nie interesują, no bo co ja mam wspólnego z jego postulatami? No ale dobra, idźmy do rzeczy.
Czyli pięć dziesięć osób się spotyka, jedziemy na wiec, paluch do góry. Niech nam odpowie Konrad, niech nam odpowie An- Ania, bo jak będzie na tym spotkaniu. Chociaż wolałbym, żeby Sławek odpowiedział na te pytania najlepiej publicznie, bo mam dużo więcej zasadnych pytań, nie takich o, tych takich, no, które zna odpowiedzi. A może zna też na moje pytania. Tylko chciałbym mu zadać te pytania, najlepiej publicznie. Jeśli nie jest na to gotowy, to mogę za, po spotkaniu to zrobić, ale chciałbym, żeby to było udostępnione później, chociaż nawet drugi raz nagrane, jeżeli za pierwszym razem nie jest w stanie tego zrobić, ale daj